Wieża przyjedzie jako gotowy element, będzie miała 12 metrów wysokości, będzie można oglądać miejsca lęgowe ptaków.
Jeszcze chwila i rozpocznie się wylewka fundamentów pod wieżę widokową, która stanie w parku przy Salomei i Lechitów. Wieża wysoka na 12 metrów pozwoli obserwować bogate życie ptaków, które uwiły swoje gniazda w koronach drzew tego parku.
W tej chwili jesteśmy na etapie ukończenia już prac, czekamy tak naprawdę na dostarczenie wieży widokowej, jesteśmy w trakcie zalewania fundamentów pod wieżę widokową. Wieża widokowa oficjalnie powinna przyjść około 10 czerwca.
Prace w parku przy Salomei i Lechitów wkraczają w decydującą fazę. To rewitalizacja z prawdziwego zdarzenia. W tym parku każdy znajdzie coś dla siebie. Dla najmłodszych przygotowano ścieżkę dydaktyczną. Dzieci mogą tam na przykład zdobyć sprawność tropiciela, poznać chronione gatunki zwierząt. Można dowiedzieć się też, jak długo rozkładają się śmieci, które zamiast na wysypisko trafią do lasu.
W całym parku została zamontowana ścieżka edukacyjna, którą tutaj Państwo za chwilę zobaczycie. Będzie można tutaj edukować dzieci, na przykład grzyby, które są jadalne, które są niejadalne, jakie zwierzęta występują w lesie, jakie zwierzęta występują w tym lesie.
Zielonogórzanie, którzy spacerują w sąsiedztwie parku, podkreślają, że nie mogą się doczekać zakończenia prac. Jak słyszymy, mieszkańcy liczą, że miasto sfinansuje więcej podobnych inwestycji.
W Zielonej na pewno brakuje takich miejsc, bo tutaj wszędzie ulice są, tak, a z dziećmi to wiadomo, że takie miejsce się na pewno przyda.
Ona będzie zadowolona, jak trochę podrośnie. Ja się cieszę, że będę miała fajne miejsce, bo będę miała gdzie spacerować.
Inwestycyjna grupa budowlana, która jest odpowiedzialna za rewitalizację parku, zgodnie z umową do końca października ma zakończyć pracę. Jak zaznacza Andrzej Rosiński, wiceprezes firmy, park będzie oddany do użytku z początkiem wakacji. Zostało tam do wykonania jeszcze tylko kilka zadań. Oprócz wieży widokowej trzeba dokończyć montaż altanek, zaplanować rozmieszczenie monitoringu, dobudować kilka ścieżek z materiałów mineralnych oraz zamontować LEDowe oświetlenie.
Oczyściliśmy las z drzew, które były niepotrzebne i które były zapisane w PFU do usunięcia. Wykonaliśmy tutaj korytowanie pod ścieżki mineralne, nawierzchnię mineralną. Ścieżki mineralne już zostały praktycznie w 95% wykonane. Został wykonany montaż małej architektury. Usunęliśmy też gruzowiska i budynki, które tutaj zalegały na terenie tej inwestycji.
Koszt rewitalizacji parku przy Salomei i Lechitów to 870 tysięcy złotych.